Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem oczywiście Frozix, to jest kolejny odcinek na kanale. Dzi- to będzie odcinek informacyjny, bo c- robię coś takiego, że e, zadajecie mi pytania w komentarzach i, i ja będę, <clears throat> ja, ja na wszystkie postaram się odpowiedzieć w następnym odcinku, więc trzeba napisać do mnie pytanie, a ja się postaram odpowiedzieć na nie. E, no i w sumie tyle. E, Jak jeszcze suba nie zostawiłeś, to zostaw tego subika. No i tak jak mówię, przeczytam wszystkie. Napisz jakieś pytanie do mnie, to ja go przeczytam. I na nie odpowiem oczywiście. I będziesz na odcinku pozdrowiony oczywiście. Więc spoko, my tu dokończymy kryjóweczkę. To był odcinek informacyjny, więc krótszy, ale jak chcecie normalny już odcinek, to zostawcie oczywiście łapeczkę w górę i subskrypcję. Dobra, mm, lecimy. No trochę tak do dziesięciu sobie pobijemy, nie będę ciągle bił, jak się uda. O, spróbujemy na tym odcinku dziesięć tysięcy bić, ale na pewno chyba nie wbijamy. <laughs> Chyba na pewno. Nie, nie ma szans. To chociaż... Ups. Chociaż spróbujemy do dziewięć tysięcy ośmiuset. Jak nie będzie jakiś... I ostatnie dwa ataki. Mm, ostatni. Dobra, jest. Dobra. Ja sprawdzę, który jestem już w kryjówce. Już na dziewięćset jestem. W tym, tutaj na tysiąc pięćset, ale już jestem na dziewięć, dziewięćsetnym miejscu. A kto jest pierwszy? O Jezu. Jakaś czoczola. Coca-Cola. Dobra. Oczywiście mam już oponeczki, oczywiście wspomagacze kupione. E, staty już mi się ładnie wyrównały dzięki jednej takiej modyf-, dzięki zmianie tej. Hajsu mam cztery miliony, ale ja nie zbieram, ja wydaję ciągle. Oczywiście tereny robię. Oczywiście łotr też nie, łotr nie pójdzie. No ale no już jak mam robić, to se zrobię tego łotra, no bo wiecie. Coś tam się, jak tak pomyśleć logicznie, coś tam się dostanie za niego. Nie, be-, nie ma tak, że nic nie dostaniesz, tylko coś dostaniesz, więc to jest spoko. Na przykład energię dostaniesz, a dzisiaj jest turniej tygodniowy, no, nowy. No to więc wiesz, polecam. Ale teraz idę atakować. Jeden atak oddam. Boże, co tacy ludzie tu są? <laughs> dwieście dziesięć może? Tutaj nie. Nie, dobra, nawet jak nie ma żółtych, trudno. Tutaj. Muszę kogoś znaleźć takiego. Są ludzie tacy niektórzy.
Ale nie chcę ryzykować, bo chcę wygrać tą walkę. A może tutaj, bo jest... Czy ja widziałem bez drużyny kogoś? A może ci, bo ten z, z drużyną, no. Go. Dobra, wygraliśmy. Oczywiście, sprawdzę, czy się nagrywa. Nagrywa się. No dobra, to jak mówiłem, piszcie w komentarzu pytania. Zostawcie się suba i łapeczkę w górę, jak chcecie odcinki już normalne. A ja będę się z wami żegnał. Tylko wbijemy poziom i będę się z wami żegnał. Yy, a w sumie nie wbijemy chyba. Będę się z wami żegnał. Był oczywiście z wami Frozix. Yy, I jeszcze łotra odbierzemy i kończymy. Dobrze, pyk. Ups, bym nacisnął za oponkę. Do, do następnego odcinka. Siemano!